W dzisiejszym filmie wyjaśnimy, w jaki sposób wygenerować fakturę finalną. W celu wygenerowania nowej faktury finalnej wchodzimy w moduł Zamówienia, następnie Zamówienia sprzedaży. Podmoduł ten służy do wprowadzania zamówień sprzedaży na asortyment, który oferowany jest do handlu. Możemy wyświetlić całą listę już złożonych zamówień. Aby wygenerować fakturę finalną, musimy dokonać rezerwacji produktu. W tym celu w panelu Szczegóły wybieramy zakładkę Rezerwacje, następnie Menadżer rezerwacji. Możemy zarezerwować całość dostępnego zamówienia lub wybraną przez nas liczbę produktu. Następnie za pomocą ikony Doc wybieramy opcję Finalna i Faktura V A T. W wyświetlonym oknie możemy modyfikować parametry takie jak data wystawienia, data sprzedaży, projekt, etap, seria dokumentu, data V A T. Możemy zmieniać również sposób oraz termin płatności oraz dane dostawy. Następnie wyświetla się nam liczba produktów na fakturze. Ostatnim krokiem jest potwierdzenie poprawności danych do generowania dokumentu. Wygenerowaną fakturę możemy zobaczyć w panelu Szczegóły w zakładce Dokumenty.